To było tak, że on zabił jednego, 7 dni później drugiego i szukał trzeciego i 2 tygodnie później czy miesiąc później trzeciego. I zatrzymali go miesiąc po tym wszystkim, po tym trzecim go zatrzymali, bo jego wspólnik nie wytrzymał psychicznie, bo on był dobrym wspólnikiem do tego i poszedł jego wspólnik się rozwalił na komendzie, wiesz?
Mhm. Mhm. Mhm.
No. Tak to by go nie zatrzymali nawet, bo nie mieli żadnych śladów, dowodów ani nic, że to on. A on po prostu wyrwał chwasty, tak ci powiem, które na to zasługiwały.
Mhm. Ja kojarzę, że coś mi chyba kiedyś opowiadałeś o tym.
Bo zrobiły... Tak. No, ale wyrwał chwasty i powiem ci, i dostał dożywocie chłop. Moim zdaniem niesłusznie i tyle. Bo jakbym miał być uczciwym sędzią,
No nie, poczekaj. Dobra, no nie przesadzajmy. Nawet jeżeli wyrwał chwasty kogoś, kto mu naprawdę wielką krzywdę w życiu zrobił i tak dalej, to po pierwsze ludzi nie zabija.
nie jemu.
Okej, tak czy inaczej, ludzi nie zabijamy, to jakby raz. Dwa, jeżeli już, to może i niechcący, może się komuś przydarzyć, ale wiesz, działać metodycznie, systematycznie, szukać trzech na raz, trzech, no to już jest, wiesz. Jeżeli interesuje Cię dalsza część tego podcastu, link znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu.